I teraz 60. Ja tutaj nie zwracam uwagi, kto którami. Jak lider. No i 76 numer. Ekonomiczny Florynka, pana Piotra Wieczorka.
Teraz, tam jak szliśmy pod
No i
No i co,
stoła,
oczywiście
kijkowcy?
no bardzo dobrze.
Zbigniew Filip.
Jak bardzo dobrze.
Zbyszku, jadłam kiełbasę.
Wiecie co, taki czas okropny.
Jaki?
Jak mogliście tak kiepsko z kijkami chodzić w
No i kto powiedział, żeby
Jak kiepsko,
ogóle?
zupełnie liczniej trunka?
najlepiej.
Tak, Jarosław Kret to chciałem powiedzieć.
Jak się biegło w ogóle? Jak szło się? O, tak, spacerowało.
Super, super.
No i tu bardzo
Pełna
I które mamy
ładnie,
integracja.
miejsce?
Proszę?
Które mamy miejsce?
razem i chyba razem wejdą.
Pierwsze.
Brawa!
Wszyscy mamy pierwsze.
Proszę to jest piękne.
Jako jedna wielka grupa, nie?
Nieźle, nieźle.
Myśmy nie zwykli rywalizować ze sobą.
Mhm. Czyli wszyscy na raz weszliście na metę, tak?
Dokładnie.
Super.
No dobra, przed szereg tutaj dwóch poszło.
Słuchajcie, o to chodzi organizatorom, że nie tylko walka o te
Nie no, my musieliśmy iść przed wami.
No tak, no.
medale, o te punkty, o te
Kto by z nami chciał wejść na
Ale na
dyplomy,
metę?
baranach dziewczyny nie
ale również, żeby
Było jedno takie podejście.
nieśliście, nie? Było, było.
było to wszystko zgodnie, fair
Ciągnęliście, tak?
Resztkami sił.
play.
Całkiem przyjemne.
Brawo.
To co, za rok drugi raz, nie?
Węgierska Górka, jasne.
No, pierwszy raz mamy kijkowców na imprezie po 10 latach.
Gosia już prawie jak modelka.
Taka nowość, Nordic Walking ruszył ostro. Co prawda nie było ich za dużo, bo jakieś 80 tylko 100? No, ponad 100, tak, tak.
15. W przyszłym roku będzie ponad 200.
<laughs> Ponad 100 było, tak, tutaj startujących Nordic Walking.
Jeżeli dobrze jest napisane, reprezentant Lublin
Nawet się nie pogryźli za bardzo z normalnymi biegaczami, bo ich puściliśmy w innym czasie, ale całkiem, całkiem nieźle im to poszło.
Aby przyjechać tutaj, musiał pokonać ponad 800 kilometrów.
Jak zwykle zabezpieczenie trasy mieliśmy doskonałe, mieliśmy ludzi w terenie, oprócz tego nam karetka stoi.
Końca leta 90. Pamięta leta.
Oczywiście jak przez całe 10 lat nic się nikomu nie stało na trasie, wszyscy prawie dobiegają do mety. Tam jedynie może pan dyrektor się mógł zgubić, bo on jest na trasy, ale to damy sobie radę, on jest już na miejscu.
Teraz dziękujemy panom.
Karetka zresztą czeka też na niego na dzisiaj, na wieczór.
Na wieczór, tak.
Nie, ja myślę, że to jest po prostu... Tak, ja dlatego też.
946! Brawo!
Ale spora grupka jeszcze jest.
Nie ma, nie ma, byli obydwaj.
No ale teraz, tak jak powiedziałem, teraz już zawodnicy. Panie dyrektorze Śliwiński, czy to jest ten brawo, Tomku.
To jest ten. A tu jest jego siostra, tak? Tak. Tadeusz.
Tomek.
A tu jest jego siostra, która biegła.
Siostra też biegła.
I mama biegła dzisiaj.
Mamusia też biegła. Tak, mamusia biegła.
No i tylko ojciec nie biegł. Był serwismenem dzisiaj.
No bo ojciec miał dzisiaj w samochodzie całe przedszkole, piękne przedszkole.
Czy pani biegała dzisiaj?
Nie, ja jestem serwis.
Serwis, serwis. Męża czy dzieci? Super, kiełbasa smakuje?
Wręczenie dyplomu.
Żurek?
O, nie jadłam, ale pewnie pyszny.
No to warto spróbować.
No i teraz po sznureczku zawodnicy biegają, brawo.
Tu widzę całą rodzinę.
Jest tutaj dla panów woda, jest gorąca
Kto biegł?
Wszyscy.
herbata.
Jak, wszyscy? Cała trójka?
No i jedna, druga, czy... Nie, jeszcze jest tam i tu.
Przy kominku.
Wow, ten mały też?
I oczywiście gorący posiłek.
I tamten mały też.
Rodzinnie? No i jak? Czasowo, jak trasa w ogóle się podobała?
Taki medal sportowy.
Pierwszy raz czy kolejny?
Ciężko. Pierwszy raz.
Pierwszy raz.
Ale ciężko.
Ciężko? Tak? A, to tak mamy super dzisiaj warunki z tego względu, że
No i wszyscy zapraszamy.
Ale pogoda jest piękna.
no, że nie ma śniegu, nie ma oblodziałych kamieni w ogóle. To co, za rok przyjedziecie, nie?
Myślę.
A skąd jesteście? Z Rybnika? A, no to nie tak daleko. To super. A jak się biegło najmłodszemu?
A tutaj pan Janusz Sobczak pokręcił głową.
Fajnie? Ekstra, dobra.
Medal jest.
Mówi 18 tysięcy metrów przebiegiem.
Medal jest. No to wynik też jest, no to super, bardzo fajnie.
Brawo! Brawo ojcu! Brawo, gratulujemy panu.
To po zawodach zapraszam na dół do naszego zajazdu. Mamy posiady gawędziarskie i konkurs gry na unikatowych instrumentach ludowych.
No tutaj Bogusław Państwo reprezentant pokręcił głową.
Bardzo fajni górale będą opowiadać i grać na różnych instrumentach.
Jak chciał powiedzieć,
Także jak skończy się dekoracja, to zapraszam.
trasa piekielnie trudna.
3 km po prawej stronie jest nasz zajazd.
Miga nam tutaj metrów.
No, do kosza też. Nie, bo wyrzucić do kosza ten.
No nie wiem do kogo.
Jeżeli jest dziesiąte, to są ludzie, którzy w każdym roku uczestniczą. I proszę Państwa, jest takich dwóch ludzi, którzy biegli 10 razy, czyli dzisiaj 10. raz. I to jest pierwszym takim biegaczem jest Jan Kaleta, Cięcina. Jasiu! Panie wójcie, jeden. Jan Kaleta, popularnie mówiąc w środowisku biegaczy szufladka. Wiemy dlaczego. Jasiu. Prosimy do fotografii tam koło dyrektora Dziergasa, Mirka, biegacza. Dzisiaj Mirkowi poszło bardzo dobrze. Wiemy, Mirek, że byłeś trzeci. W tamtym roku byłeś czwarty. No, ale jakoś tak. Dobrze. Drugim takim człowiekiem to Tadziu Motyka z Ciska. Panie wójcie gminy Węgierska Górka, panie wójcie gminy Radziejowy Wieprz. Tadeusz Motyka, bardzo Ci, Tadziu, dziękujemy. Wiemy, że lubisz biegać, to widać. I wracamy do komandora crossu.
Ja przypomnę, że mamy jeszcze jedną zawodniczkę, może nie wszyscy wiedzą, bo nie startowała w biegu głównym, ale Weronika zaczynała od tego krosu. Pamiętam, jak był śnieg na stadionie, biegała po stadionie. Weronika, pokaż się, jak wyrosłaś od tego czasu, bo zaczynała w klasie chyba pierwszej. Była trochę mniejsza jak jej bliźniaczki siostry, myślę, że ten. Ale nie, jeszcze następna sprawa. Rzeczywiście 10 lat temu spotkałem się z obecnym wicewójtem, a wcześniej dyrektorem ośrodka promocji gminy Węgierska Górka. Stwierdziłem, że dobrze byłoby zrobić coś takiego na zakończenie sezonu. W maju robiliśmy ekobiegi szlakiem Dudka. Podszedłem, złapał ten pomysł, mówi: dobrze, zrobimy to, połączymy dwie gminy i dzięki temu przez 10 lat mamy okazję spotkać się.
Jest pani Beata, proszę bardzo.
154.
154.
Wszyscy mieli aparat, zdjęć zero.
No ale za pieniądze.